Jesteśmy na torze Słomczyn, a za mną patrzcie, jaki mały potwór. Yaris GR, 4 koła napęd, 200, prawie 60 koni. Mały silnik trzycylindrowy, ale naprawdę fajnie mruczy. Wsiadam i zobaczymy, jak się jedzie. Zapowiada się naprawdę fajny samochód spod ręki Toyoty. Od razu uścisk. Yaris GR na trybie sport jest taki, bardzo fajnie się prowadzi. Tak naprawdę wydaje mi się, żeby zrobić czas, to na trybie sport naprawdę jedzie przewidywalnie. Wykorzystuje wszystkie możliwe systemy, które ma, żeby po prostu jechać szybciej i też można powiedzieć bezpieczniej. A na trybie track, gdzie mamy wszystko wyłączone, gdzie jest wyłączona trakcja, gdzie jest samochód po prostu ma też rozłożenie napędu 50 na 50, jest no już takim fajnym, naprawdę sportowym samochodem. Ale jedzie, naprawdę. Dwa tryby, sport i track. Oczywiście na wersji ustawienia track mamy rozłożenie napędu 50 na 50. No musisz mieć więcej umiejętności, bo samochód po prostu robi to, co chcesz, ale też musisz wiedzieć, co chcesz zrobić, ale w ustawieniu sport naprawdę dużo więcej już myśli samochód, mniej musisz ty jako kierowca się zastanawiać, a naprawdę jedziesz bardzo szybko, więc są fajne dwa ustawienia, które pozwalają cieszyć się tym mniej doświadczonym i bardziej doświadczonym kierowcom. Dźwięk niby 1.6, niby tylko 3 cylindry, ale dźwięk jest taki, że jak staniecie na drodze i posłuchacie, to będziecie wiedzieli, że tutaj jest moc w samochodzie. Piękne zaciski hamulcowe z tarczami ponacinanymi. Hamuje, jedzie. To, co ja najbardziej lubię w samochodach, czyli lekkie materiały. Piękny dach karbonowy, naprawdę wygląda super. Aluminiowa klapa z tyłu, nawet jak podnosisz, to czujesz, że jest lekka. A pod maską 1.6, silnik turbo. Chodźcie jeszcze zobaczcie, jak jest w środku.
Tu są te najważniejsze przyciski, czyli track i sport. Oczywiście normal. Mamy też system IMT, czyli podnosi obroty do góry przy redukcji, przy zmianie biegów. Czyli utrzymujemy cały czas, można powiedzieć, takie pseudo podtrzymanie turbo, no można powiedzieć tak, to więc to też fajnie działa. Naprawdę fajnie wykonany samochód. Cieszę się, że wreszcie Toyota doceniła, że samochody z takim pazurem będą się ludziom podobały i będą się wszyscy ci, co jeżdżą z nich, cieszyli i będzie trochę więcej emocji. Dawno, dawno takiego samochodu nie było na rynku, który po prostu pozwala się bawić, cieszyć i przyspiesza.